Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Szewc Damian. Dzisiaj Wam pokażę, jak wyczyścić takie buty, ale słuchajcie, to nie są <laughs> zwykłe zabrudzenia. Widzicie tutaj? To zostało przepolerowane na takiej maszynce, jak jest w hotelach z pastą, która nadaje połysk, poleruje buty. To te buty zamszowe były właśnie tak przepolerowane. I czym to usunąć? No i w ten oto sposób wstępnie zostały oczyszczone te buty. Trzeba jeszcze dokładnie je oczyścić z pozostałości z gumki i przygotować sobie tutaj powierzchnię do pracy. Jeżeli macie różnego koloru buty, to musicie mieć osobno gumkę i szczotkę do jasnych, do ciemnych butów, brązowych, czarnych, ponieważ jak wpierw zrobicie takie ciemne buty i później jasne, to możecie je przybrudzić tym, co było wyczyszczone wcześniej na ciemnych butach. Chyba że to na odwrót zrobicie z jasnych butów i później na koniec ciemne będziecie czyścić. Ale tak to już wygląda o wiele lepiej. Ten but jest wyczyszczony, zamsz jest postawiony. Ten był bardziej tutaj brudny, ten troszeczkę mniej. Dlatego zająłem się tym, który jest bardziej zanieczyszczony. Ten. I te miejsce, gdzie było dużo tej pasty, najlepiej już sobie wstępnie ścierką usunąć zanieczyszczenia.
I jest wysuszony. Słuchajcie, tak wygląda wysuszony, wyczyszczony but. I co teraz trzeba zrobić? A więc na pewno jeszcze raz wyszczotkować. Tutaj mam tą szczotkę hard, ona też jest wyczyszczona i wyschnięta, wysuszona. Ale najwięcej trzeba popracować tą szczotką do zamszu, do nubuku. I tutaj, gdzie były te plamy z tej pasty, jest fajny zamsz włochaty. Sami widzieliście, zamsz tutaj jest teraz taki, jaki powinien być, czyli jest tak jak dywan. Ładnie się te włosy układają. Co teraz po takim szczotkowaniu zrobić i co w ogóle robić później? Jeżeli Wam się przybrodzą takie buty, najważniejsze jest szczotkowanie. Jedna szczotka, gumka, szczotka do zamszu i prawdopodobnie nie będziecie musieli czyścić tego pianką na mokro. Szczotkowanie wystarczy i impregnacja, szczotkowanie i impregnacja. Takie czyszczenie na mokro co jakiś czas, jeżeli się pojawią jakieś plamy, czy tak jak w tym przypadku były takie oto, tam w tamtym bucie czyszczonym jeszcze bardziej to było. Bardzo duże zabrudzenia, tutaj przytarcia z tyłu, to wtedy jak najbardziej trzeba to później na mokro wyczyścić. I co później? Po takim praniu na mokro dobrze jest zabezpieczyć czymś. Mam dwie propozycje. Olejek, to jest olejek do skór o tłustej wyprawie. Delikatnie, małą ilość. Oczywiście najpierw bardzo dobrze rozmieszać, albo taki oto impregnat. I Te środki są dobre do tego typu butów po czyszczeniu na mokro, po praniu. Zaimpregnowany, wyczyszczony, przygotowany do ostatecznego szczotkowania. Tak więc teraz tylko delikatnie szczotką rozczesać. Fajnie teraz się ten zamsz prezentuje. Jak się przejedzie szczotką, to ładnie widać, jak się włókna tego zamszu ruszają, układają się w jedną, w drugą stronę. W ten oto sposób wyczyszczony został but, co nie było tutaj takim standardowym czyszczeniem, ponieważ tutaj było przepolerowane pastami czy jakimiś woskami na maszynie takiej polerującej. Jak widzicie, nie trzeba kupować jakiegoś bardzo mocnego środka, wystarczy taka pianka i szczotki, oczywiście szczotkowanie. Tutaj ten zamsz jest, fajnie się teraz układa, jest dosyć miękki. Natomiast myślę, że jeszcze regularne szczotkowanie i co jakieś 15-20 dni lekko spryskać takim impregnatem i buty będą wyglądały świetnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli spodobał Wam się ten film, to koniecznie zostawcie po sobie jakiś ślad w formie komentarza czy udostępnienia tego, żeby bardziej się niosło i myślę, że coraz więcej osób będzie dbało o buty, ponieważ jest to ekologiczne, jak również ładnie wyglądają czyste buty, prawda? Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Szewc Damian.